Sala szósta. Folwark. Dwór to nie tylko sam budynek mieszkalny. To całe przedsiębiorstwo rodzinne wraz z zabudowaniami gospodarczymi i ziemią. W tej sali na ścianach, podzielonych kolorystycznie, zaprezentowano mapy folwarków dworskich. Zabytkowe zabudowania i dawne pola uprawne naniesiono na współczesny plan Krakowa, pokazując, jak zmieniła się ta okolica od czasów przedwojennych. Mapy uzupełnione są portretami włościan oraz wydrukami fotografii zabudowań folwarcznych. W środku sali, nieco po lewej, zgrupowane są cztery gabloty różnej wielkości. Zapełnione są pamiątkami rodzinnymi. Z Piasków Wielkich pochodzi porcelanowa waza z filiżanką, z Prokocimia szczotki i łyżka do obuwia z XIX wieku, wykonana z kości słoniowej i ozdobiona koroną hrabiowską, a także pudełko na męskie kołnierzyki, a z Bieżanowa zabytkowy aparat fotograficzny i fotografie przedstawiające Izabelę Chrzanowską z domu Czecz, pozującą na łonie natury. Obok gablotki znajdą Państwo replikę listownika należącego do Izabeli, którego oryginał również znajduje się w gablocie. Listownik jest gładki, z ozdobnie wyciętym rantem i wykonany jest z mosiądzu. Stoi na czterech cienkich nóżkach. Ma kilka wąskich przegródek do przechowywania listów. Największą uwagę skupia duża gablota naprzeciwko wejścia do sali. Znajduje się w niej rozłożona skóra geparda, który został upolowany w czasie jednej ze swoich wypraw przez dziedzica Prokocimia, Kazimierza Wodzickiego. Obok leży książka pod tytułem 800 km po Afryce autorstwa kolejnego przedstawiciela rodu Wodzickich, Aleksandra. Skręcając przed gablotą w lewo, przechodzimy do kolejnej sali. Po prawej mijamy trzy wiszące długie pasy tkaniny w kolorze czerwonym. Analogiczne pasy znajdują się w kącie po drugiej stronie sali.